Dzisiejsze wiadomości z Ukrainy. Na początku siły zbrojne uderzyły w most krymski. Nocny atak na most krymski był operacją specjalną Marynarki Wojennej Sił Zbrojnych Ukrainy i Służby Bezpieczeństwa Ukrainy. Most został zaatakowany przy pomocy dronów naziemnych. Dotarcie do mostu było utrudnione, ale w końcu się udało. Oficjalnie Rosjanie zgłaszają dwa zgony mężczyzny i kobiety z obwodu biełgorodzkiego Federacji Rosyjskiej. Warto zauważyć, że most krymski jest niszczony po raz drugi w ciągu 10 miesięcy. Ostatni raz przęsło mostu zawaliło się 8 października roku 2022 roku. Potem, jak powiedzieli Rosjanie, na moście krymskim eksplodowała ciężarówka. Prezydent Rosji Władimir Putin oskarżył Ukrainę o atak terrorystyczny. Oficjalnie strona ukraińska nie przyznała się jeszcze do odpowiedzialności, ale wielokrotnie podkreślała, że most krymski jest uzasadnionym celem. Bo Rosjanie wykorzystują ją jako szlak logistyczny dla dostaw sprzętu wojskowego i to nie tylko na Półwysep Krymski. Przeprawa promowa. Ruch pociągów i promów przez cieśninę, zgodnie z oświadczeniami władz rosyjskich, został już przywrócony. Początkowo na promach mogły kursować tylko autobusy turystyczne i ciężarówki, a do wieczora mogły podróżować także prywatnymi samochodami. Jednak według TASS w kolejce na prom z Kerczu zgromadziło się około 200 samochodów. Tym, którzy podróżują na Krym lub z Krymu samochodem, radzi się, aby przejeżdżali przez okupowane terytoria Ukrainy kontynentalnej na pierwszej linii frontu. Przywódca samozwańczej DRL Denis Puszylin zapowiedział czasowe zniesienie godziny policyjnej w celu zapewnienia przejazdu pojazdów na Krym. Jednak media donoszą, że na drogach z Krymu do Taganrogu i odwrotnie utworzyły się już korki. Kanał Telegram Uwaga, Wiadomości pisze, że korek na tym odcinku rozciągał się na około 6 kilometrów. Wicepremier Marat Chusnullin, który poprzednio nadzorował odbudowę mostu, powiedział po południu kanałowi SHOT, że według wstępnych szacunków filary mostu nie zostały uszkodzone, a jego naprawa potrwa około 3 tygodni. Wieczorem na spotkaniu z prezydentem Rosji Władimirem Putinem Chusnullin potwierdził, że filary mostu nie zostały uszkodzone, ale powiedział, że ruch dwukierunkowy po jednej stronie mostu krymskiego ma zostać uruchomiony dopiero 15 września, a po drugiej stronie dopiero w listopadzie. Chusnullin stwierdził również, że jedno z przeseł części drogowej mostu zostało zniszczone i nie można go odbudować. Po jesiennym wybuchu na moście komunikacja drogowa została całkowicie przywrócona w 4,5 miesiąca, kolejowa w 7 miesięcy. Sam Putin na spotkaniu nazwał wysadzenie krymskiego mostu kolejnym atakiem terrorystycznym i bezsensowną zbrodnią, ponieważ rzekomo most nie jest używany do transportu wojskowego. Obiecał odpowiedź ze strony Rosji, a także powiedział, że czeka na konkretne propozycje specjalnej rządowej komisji w sprawie poprawy bezpieczeństwa mostu. Według doniesień mediów, para, która zginęła na krymskim moście, to Aleksiej i Natalia Kulik z obwodu biełgorodzkiego. 36-letnia Natalia Kulik pracowała w Wydziale Edukacji Nowego Oskoła, jej 40-letni mąż był kierowcą ciężarówki. Krewny ofiar powiedział RBC, że para pojechała na wakacje na Krym z córką i krewnymi Natalii w dwóch samochodach. Postanowili jechać nocą, aby uniknąć korków.
Około godziny 3 nad ranem rodzina usłyszała pierwszą eksplozję, po której zgasły światła na moście. Po drugiej eksplozji przestali się komunikować. Według oświadczenia wicegubernatora terytorium krasnodarskiego Anny Minkowej córka ofiar trafiła do szpitala Temriuk z urazem klatki piersiowej i zamkniętym urazem czaszkowo-mózgowym. Dziewczynka jest przytomna i samodzielnie oddycha, poinformowała. Jeżeli stan dziecka jest stabilny i można ją przetransportować, wówczas dziewczynka zostanie niezwłocznie przewieziona korytarzem powietrznym na oddział intensywnej terapii dziecięcego Wojewódzkiego Szpitala Klinicznego. Nic nie zagraża życiu nastolatka, napisała Minkowa na swoim kanale Telegram.